Zachęcam Cię, że jeśli już zdecydujesz się pójść na jakiś event albo konferencję biznesową, to żebyś poświęcił dosłownie kilka do kilkunastu minut na przygotowanie się do tego eventu. To są naprawdę bardzo proste rzeczy. Spójrz na agendę tego spotkania. Zobacz, kto występuje, jakie są tematy. Te wszystkie informacje powinny służyć do tego, żebyś wiedział, na jakie wystąpienie warto pójść, z kim warto porozmawiać. Jeżeli to jest event całodniowy, to w zasadzie powinieneś przyjść na godzinę przed eventem. Jeżeli jest event krótszy, myślę, że przynajmniej pół godziny przed eventem. Dlaczego? Dlatego, że to jest najlepszy moment, kiedy można poznać ludzi, to jest najlepszy moment, kiedy spokojnie ty się możesz oswoić z miejscem, możesz się skupić na rozmowach, inicjowaniu rozmów z nowymi ludźmi, a nie stanu w kolejce do rejestracji. W związku z tym, jeśli już inwestujesz czas na to, żeby gdzieś się pojawić, zainwestuj dodatkowe kilkanaście minut, żeby dobrze przygotować się do tego spotkania.